Cześć, witam Was bardzo serdecznie 12 maja 2023 roku. Dzisiaj nagranie dużo wcześniej z tego względu, że mamy bardzo fajne obsunięcie na Bitcoinie i zdecydowałem się nagrać dzisiaj dla Was nagranie troszkę wcześniej. Więc dzisiaj oczywiście Bitcoin, Ethereum, kilka kryptowalut oraz oczywiście zerkniemy sobie na złoto. Tam jest dosyć ciekawa sytuacja, cały czas spełnia się scenariusz, chociaż niewiele brakowało, aby nam tam pozycję wycięło. Oczywiście zerkniemy sobie do wskaźników na Maximusie, gdzie akurat dużo ciekawych tam informacji dzisiaj można zauważyć, więc startujemy sobie oczywiście od Bitcoina, narzućmy sobie nasze wszystkie linie, no i widzimy, że bardzo nam tutaj fajnie odbiła się cena na początku od 26 700. Ja tu mówiłem bardzo dużo o tym właśnie miejscu. I tutaj też pozycja na long mi się otworzyła. Jednak jak widzimy, dostaliśmy przebicie, retest tego poziomu i poleciliśmy niżej i tutaj wybiło mi stop lossa. Oczywiście to nie jest zła wiadomość, ale teraz co może się wydarzyć dalej? Ja oczywiście nieraz powtarzałem, że czekam tutaj nawet na wybicie kolejnego dołka. Ostatnio nawet zrobiłem nagranie o tych scenariuszach możliwych, które mogą się nam zrealizować. No i teraz znajdujemy się dokładnie na 26 270 dolarów. No i tutaj czekam, czy faktycznie będzie chciała cena nam wrócić pod 26 700. Gdyby tutaj nam cena fajnie wróciła, zrobiła retest taki dosyć solidny tego poziomu, to można by wtedy liczyć na dużo głębsze spadki. I teoretycznie moglibyśmy się dostać tutaj do okolic właśnie tych trzech linii, białej, żółtej i czerwonej, które są mniej więcej tutaj między 23 250 a 23 800. I tu będzie na pewno duża, dosyć duża tutaj reakcja, jeżeli oczywiście tutaj spadniemy. Warto też spojrzeć sobie, tylko może wyłączę te wszystkie rysunki, na interwał dzienny.
I odpalmy sobie tutaj nasz taki wskaźnik na Discordzie, który mamy, który wyznacza nam najmocniejsze poziomy. No i widzimy, że tutaj najbliższy taki poziom wyznaczany chociażby tutaj z tych szczytów z sierpnia i z lutego, widzimy, że na 25 250 również jest dosyć mocna strefa do odbicia. Później te strefy są bardzo zbliżone do tych, co mam naniesione na wykresie, czyli chociażby tutaj 19 550, gdzie tutaj jest dosyć solidna strefa, no i później tutaj w miejscu, gdzie są te dołki, no ale na razie nie ma co tutaj rozpatrywać tego scenariusza. Bardziej tutaj prospadkowo będę dopiero po przebiciu właśnie 25 250. Jak na razie widzimy, że tutaj mieliśmy impuls, korekta, impuls, korekta i jeżeli może nam się tutaj odbić, to wtedy możemy polecieć faktycznie powyżej tych 31 tysięcy. Ale warto pamiętać, że tutaj może odpalić się teraz dosyć mocne FOMO i tutaj mogą osoby, które na przykład kupowały w okolicach 25 tysięcy, widząc tutaj te spadki i że za chwilę mogą przekroczyć ten poziom zakupowy, mogą po prostu zdecydować się na realizację zysków i może tutaj odpalić się nam lawinowo tutaj dosyć mocna sprzedaż, więc warto tutaj też obserwować wskaźniki wszystkie dostępne, które są, bo tutaj może naprawdę odpalić się chociażby nawet dzisiaj, w momencie kiedy Stany wystartują lub w nocy, kiedy tam Chiny po prostu będą chciały też realizować swoje zyski. Dlatego ja tutaj czekam na sytuację, która się rozwinie. Owszem, można by się tutaj doszukiwać różnych układów, patternów, ale po prostu według mnie tutaj bardziej psychologia na krypto odegra tutaj dużo większą rolę niż jakiekolwiek układy, czy nawet analiza techniczna. Analiza techniczna może nam tutaj bardzo pomóc w ustaleniu ewentualnych poziomów do załapania się, ale przy tych spadkach bardziej będę wyszukiwał poziomy tutaj na altach, w których miejscach po prostu dokupywać niektóre coiny. Tego od razu sobie zobaczmy order booki od Maximusa, no i widzimy, że tutaj są dosyć mocno poszarpane. Widzimy, że tutaj największa ściana zakupowa właśnie zbudowała się na 26 tysięcy dolarów i ta ściana tutaj już praktycznie od godziny się powiększa, więc myślę, że tutaj przy ewentualnym tutaj jeszcze zjeździe, no to jest najbliższy taki punkt psychologiczny, gdzie tutaj dużo osób ustawia się właśnie na to odbicie.
Po stronie sprzedażowej widzimy, że jest dużo mniej zleceń, ale pamiętajcie, że to są order booki, bardzo łatwo tym manipulować i bardzo łatwo tutaj wszystko, żeby się szybko zmieniło. Zobaczmy sobie teraz wykresy ProCharts, które dzisiaj przy tych spadkach troszkę tutaj zawodzą, ale widzimy tutaj wskaźnik rezerw bitcoinów, który jest akurat na szczęście aktualizowany na bieżąco i widzimy, że tutaj w okolicach godziny 8 była dosyć duża sprzedaż i tutaj dosyć mocno rezerwy nam spadły. Więc myślę, że tutaj do końca tygodnia, może nawet dzisiaj do końca dnia dużo się może wyjaśnić i tutaj może być naprawdę jeszcze bardzo czerwono. Przy ewentualnych, mówię, wzrostach najważniejszy będzie ten poziom 26 700. No i tu się dużo wyjaśni, czy po prostu dostaniemy jeszcze większy strzał w dół, czy po przebiciu jednak pójdziemy prowzrostowo przez resztę tygodnia. Lecimy teraz dalej i warto sobie zerknąć jeszcze na dominację. Może na interwale godzinowym sobie zerkniemy. Widzimy, że tutaj dominacja zaczyna nam spadać bardzo fajnie, odbiła się idealnie od 49%. No i widzimy, że teraz już 47,7%, więc myślę, że tutaj polecimy jeszcze w dół. Więc bardzo ciekawa sytuacja może być, że Bitcoin nie będzie aż taki mocny już i zacznie też dużo więcej tracić w porównaniu do altów. A pamiętajcie, że na altach dzisiaj też dużo się dzieje. Nawet niektóre alty po prostu dzisiaj na zielono, więc część tego kapitału może faktycznie do nich odpływać. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Ethereum, które mnie dzisiaj troszkę zawiodło. Ja tutaj już na Discordzie u nas pisałem o tej strefie, gdzie bym chciał tutaj wystartować z longiem. Mam tutaj zlecenie uszykowane, no niestety nie doleciało, zabrakło troszeczkę, ale tutaj widzimy i co jest dla mnie akurat największą tutaj informacją, to widzimy, że ta linia czerwona cały czas tutaj obowiązuje i po przebiciu zrobił nam się idealny retest właśnie tej czerwonej linii, z której dostaliśmy strzał w dół. Więc ta informacja jest bardzo fajna. Przy ewentualnych wzrostach następnych na pewno tutaj będę tą linię obserwował i cały czas będzie ona na wykresie, nie będę jej usuwał, skoro faktycznie tutaj obowiązuje. Tutaj, co ciekawe, Dostaliśmy ten zjazd w dół, który według mnie powinien jednak zahaczyć tutaj tą strefę, ale tutaj widzimy, że troszkę mniej faktycznie traci w porównaniu do Bitcoina. Bitcoin w ciągu ostatnich 24 godzin stracił 2,5%, na Ethereum zaledwie 1,8%, więc dużo lepiej sobie aktualnie przy spadkach radzi Ethereum. Gdyby faktycznie był 1 do 1 skorelowany z Bitcoinem, no to już byśmy byli w tej strefie. Lecimy dalej. Co ciekawe, AVAX, który aktualnie traci jeszcze mniej od Bitcoina i Ethera. Bardzo fajnie sobie tutaj aktualnie radzi. Ja powiem Wam, że tutaj fajna strefa aktualnie się zbudowała w okolicach 13 dolarów i 83 centów. Jeżeli faktycznie tego Bitcoin nie zepsuje, to będzie to fajny poziom nie tylko właśnie na dźwignię, ale również na zakupy spotowe. AVAX jednak tutaj ostatnio, dokładnie 10 marca, fajnie odbił. No i z tego miejsca poleciał nam prawie na 22 dolary, więc tutaj dosyć fajny wynik wtedy zrobił. Dlatego tutaj będę często zaglądał do AVAXa i w razie czego Was będę informował, chociażby na Twitterze, gdzie Was również zapraszam. Teraz zobaczmy sobie Cardano, do którego dosyć dawno nie zaglądaliśmy. Cardano tutaj w dniu dzisiejszym na plusie nawet, więc nie jest tak źle. Co prawda zaledwie 0,36%, no ale fajnie się tutaj wyróżnia na poczet tych innych czerwonych pozycji. Co prawda tutaj mieliśmy bardzo blisko, bardzo fajne wsparcie na 34,5 centa, no ale tutaj widzimy, że na 35 centów cena zareagowała, ale myślę, że tutaj może być jeszcze sytuacja, że będzie nam próbowało ściągać jeszcze niżej. Ja tutaj po cichu liczę jeszcze na tą strefę, którą już wcześniej tutaj Wam wyrysowałem, która bardzo fajnie zadziałała. Więc tutaj czekam w okolicach właśnie 30 centów na ewentualne tutaj rozgrywki, chociażby nawet zakupy drobne spotowe, chociaż z Cardano już kiedyś też zrezygnowałem, sprzedawałem na dosyć fajnym proficie, ale po prostu bardzo słabo reagowało w porównaniu do innych kryptowalut, ale rozważam, że jest jeszcze opcja tutaj na dosyć fajnym dołku, żeby się wbić. Lecimy dalej. Teraz coin, który ostatnio dał bardzo fajnie zarobić na spot, czyli coin MX, to jest coin z MEXC Global, który tutaj odkleił się bardzo mocno od innych kryptowalut, szczególnie od Bitcoina. No i robi nam się tutaj aktualnie po tych wzrostach fajna korekta. Zaliczyliśmy zjazd z 3,20 na 2,50 aktualnie. No i myślę, że to już będą pomału okolice do zatrzymania tych spadków. No i biorąc to pod uwagę chociażby przez FIBO, no to widzimy, że tutaj w okolicach właśnie 2 dolary i 32 centy mamy 0,382 FIBO. No i prawdopodobnie tutaj może nam cena odbić się z powrotem do góry, a dlatego tutaj warto cierpliwie czekać. A kto posiada na spot, myślę, że to nie jest jeszcze dobry moment na wychodzenie, ale pamiętajcie, nic co mówię nie jest poradą inwestycyjną, to są tylko i wyłącznie wasze decyzje. Lecimy dalej. Jeszcze dzisiaj tylko dwie kryptowaluty, między innymi Optimism, który dosyć mocno traci. Wrzućmy sobie może go na interwał godzinowy i widzimy tutaj dwie strefy takie do odbicia. Jedna na $1,46, druga na $1,37. Widzimy, że tutaj już minimalnie przed strefą Optimizm nam odbił, ale tutaj pamiętajcie, nawet jak przebije tą pierwszą strefę, to nie jest jeszcze tak źle. Najgorzej będzie po przebiciu właśnie $1,37. Potem mamy dosyć mocny zasięg do ewentualnych spadków. Kolejna taka strefa dopiero w okolicy $1,20, więc tutaj myślę, że dopiero rozegra się największa walka. Ja osobiście odpuszczam, ale wrzucam wam to jako taką ciekawostkę. No i na koniec przez wszystkich znany wam Pepe, który cały czas traci, jego wykres tutaj na interwale dziennym, no po prostu nie pozostawia nic tutaj do życzenia. Widzimy, że ja tutaj powiem tak, rozrysowałem ostatnio tą zieloną linię, która też była tutaj w analizach. No i mówiłem, że po przebiciu tej linii, która broniła się dosłownie kilka dni, no zaliczymy zjazd dosyć mocny, no i widzimy, że faktycznie tutaj cena dosyć mocno po tym, jak się broniła, dosyć mocno spadła. No i powiem wam, że tutaj jeszcze mamy delikatny zasięg do tego dołka, który był praktycznie tutaj 3 maja. Jeżeli go przebijemy, no to tam już później wydaje mi się, że nic za dużo z Pepe nie zostanie. Kto tutaj zarobił?
Od samego początku, to jest na pewno szczęśliwy i zarobił, ale na pewno sporo osób straciło po tym wszystkim, jak później próbowało wbić jeszcze licząc na duże zyski. Ja sam akurat mocno się broniłem przed tym coinem, no i tylko go tutaj shortowałem ostatnio. Nawet wczoraj odpaliliśmy shorta tutaj i akurat bez stop lossa, na dosyć sporym zabezpieczeniu, ale za małą kwotę. To była przysłowiowa stówka, żeby tutaj poczuć się, jak shortowaliśmy Lunę. No i dzisiaj po tych spadkach na Bitcoinie, który ściągnął jeszcze PP w dół, no tam było około 800% zysku, no ale to było tylko zagranie typowo dla sportu, dla rozrywki. Równie dobrze mogło nam odbić w górę, bo tutaj akurat analiza techniczna tak średnio działa, bardziej tutaj psychologia tłumu, która potrafi po prostu wywołać mocny impuls do góry. Co ciekawe, jeszcze zerkniemy sobie na sam koniec na złoto, bo złoto również tutaj obserwuję od jakiegoś czasu. Tutaj wchodziliśmy w shorta, no i było ryzyko, że mogliśmy tutaj w okolicy właśnie 10 maja wybić tego stop lossa, jednak widzimy, że cena faktycznie z powrotem nam zawraca. Ja nie ukrywam, że czekam dopiero z pozycją na zawitanie na 1975 dolarów, bo tutaj to miejsce myślę, że jest spokojnie do osiągnięcia. No aktualnie znajdujemy się bliżej tego poziomu niż wybicia, więc cały czas czekam. Co prawda tutaj na giełdzie BingX otwierałem, bo możemy tutaj oczywiście też złoto rozgrywać, jak i indeksy, dlatego też Was zapraszam do tej giełdy. Link macie oczywiście w opisie pod filmem. No i pamiętajcie, że macie niższe opłaty transakcyjne. Więc aktualnie złoto cały czas trzymam już ponad tydzień i w razie czego Was później poinformuję, jeżeli będę zamykał, ale to oczywiście na Twitterze. Dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia prawdopodobnie dopiero w poniedziałek. Do usłyszenia. Hej.